Oglądacie finałowy odcinek. Przed nami 6 najlepszych premier. Na miejscu szóstym nowe BMW serii 5 Touring.
I co? I można nadal oferować kombi w dieslu? Ano można.
Bardzo ładne auto, moim zdaniem, fajne.
Przepiękny samochód, duży, wygodny i takiego bym kupił.
I o takie motoryzacje to ja mogę walczyć, proszę pana. O taką motoryzację. Jest kombi, jest diesel, wygląda normalnie. Bardzo dobry samochód. Takiego poproszę zapakować, zawinąć w sreberko, wstawić mi do garażu, żebym kiedyś mógł go wyciągnąć i pokazywać dzieciom, może nie moim, ale dzieciom moich dzieci, jak kiedyś można było robić samochody.
Klasyczna motoryzacja jeszcze istnieje. Mam nadzieję, że ma się dobrze i że rynkowo ten samochód też dźwignie brzemię, jakie na nim ciąży, bo dzisiaj naprawdę ten segment nie ma łatwego życia.
No bo po co komu praktyczny, duży i wygodny samochód, który mało pali i świetnie się prowadzi? A tak serio, w czasach, gdy BMW serii 7 wygląda co najmniej dziwacznie, a nadchodzące premiery z Bawarii zwiastują kompletną demolkę tradycji, nagle niemiecka marka wypuszcza na rynek samochód zwyczajny. Bez żadnych zębów bobra, bez zezowatego spojrzenia i głupkowatego wyrazu twarzy, po prostu ładne kombi. O tym samochodzie chyba nawet nie powstał żaden mem. Ten kombiak z niemal 600-litrowym bagażnikiem to kawał landary. Ma ponad 5 metrów długości. W środku nie jest już tak klasycznie. Zniknęła większość fizycznych przycisków, a na deskę wjechały zakrzywione, połączone ekrany. Ale za to można na nich grać w gry.
No na pierwszy rzut oka, jak przymrużymy oczy, tak po mojemu, to co widzimy? Szczególnie jak te LEDy świecą? No, Skodę! Czyżby połączenie jakieś BMW z koncernem Volkswagena się tutaj nam szykowało?
Dla fanów BMW Touring jest świętością. Jeżeli ktoś miał BMW 5 w Touringu, to wie o tym doskonale, że można się śmiać, można się wygłupiać z różnych samochodów, ale Touring jest czymś absolutnie wyjątkowym. Jest taką ikoną pod kątem prowadzenia, funkcjonalności. Naprawdę jest przyzwoitym autem.
Najciekawsze w tej BMC jest to, że ona nadal dostępna jest jako 520D, czyli zwykły samochód z prostym dieslem pod maską, który niewiele pali, bardzo ładnie przyspiesza i co ciekawe jest bardzo cichy. Gdybyście wsiedli do takiego diesla w tej nowej budzie i odpalili silnik, nie zorientowalibyście, że nawet na zimnym, że to ropniak. Kultura pracy jest niesamowita, osiągi są bardzo przyzwoite. To jest dynamiczny samochód z wysokim momentem, z fajnie pracującą skrzynią, która zmienia te przełożenia non-stop, ale robi to w sposób niewyczuwalny.
Dobra, mam coś do powiedzenia. Jak można było taką ikonę BMW kombi zlikwidować, jak oddzielnie otwierana szyba w tylnej klapie? Bo tego tu już nie ma nawet w opcji. Ale poza tym ten samochód ma wszystko, wszystkie geny BMW.
Nawet działające kierunkowskazy, które bardzo ułatwiają jazdę innym kierowcom.